Poczekaj, jeszcze tylko to zobaczę. No. No ładnie. E, witamy Was w Białej Podlaskiej. Jesteśmy na torze. Mamy trzecią rundę Classicauto Cup. No, pogoda nam oczywiście dopisała, skwar jak nie wiem co, patelnia taka, że o rany Chrystusa. Ale mieliśmy fajny wyścig nocny. I jak zawsze jest fantastycznie. O, ten poszedł fajnie. Naprawdę. Nie mieliśmy tak łatwo oczywiście, bo jak złożyliśmy silnik, odpaliliśmy, musieliśmy jeszcze go troszeczkę podregulować, popoprawiać. Jak na razie idzie nam nieźle. No ale zobaczymy, co będzie na koniec. Jak widzicie, za mną chłopaki jeżdżą, jeżdżą agresywnie. Zapał do walki jest. Oglądajcie dalej, zobaczymy, jakie będą wyniki naszych przejazdów z tego wyścigu.